Program Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020 jest skierowany do sektora rolnego i wspiera przede wszystkim rozwój małych gospodarstw. Jego głównym celem jest poprawienie konkurencyjności rolnictwa, zrównoważone zarządzanie zasobami naturalnymi i działania w obszarze klimatu oraz zrównoważony rozwój terytorialny obszarów wiejskich. W ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020 zostanie zrealizowanych łącznie 15 działań. Środki publiczne, które są przeznaczone na realizację tego programu w Polsce, wyniosą 13 miliardów 600 milionów euro, w tym ponad 8,5 miliarda z budżetu Unii Europejskiej, Europejski Fundusz Rolny na rzecz Rozwoju Obszarów Wiejskich i prawie 5 miliardów euro wkładu krajowego. Samorząd Województwa Mazowieckiego jako instytucja wdrażająca wykonuje część z działań Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020. Są to podstawowe usługi i odnowa wsi na obszarach wiejskich, wsparcie dla rozwoju lokalnego w ramach inicjatywy LEADER i scalanie gruntów. To dzięki tym działaniom już wkrótce Mazowsze zyska nowocześniejsze drogi i targowiska. Samorządy lokalne zadbają o gospodarkę wodno-ściekową, zainwestują w obiekty pełniące funkcje kulturalne, zagospodarują przestrzeń publiczną, zapewnią ochronę zabytków i budownictwa tradycyjnego. Zaś oddolne inicjatywy podejmowane w ramach programu LEADER odpowiedzą na najbardziej podstawowe potrzeby mieszkańców naszego regionu. Na terenie Mazowsza znajduje się ponad 35 tysięcy dróg publicznych, z tego prawie 80% to drogi usytuowane poza miastami. Niestety często drogi wiejskie, te mniej uczęszczane, wymagają natychmiastowych remontów, a te często leżą poza finansowym zasięgiem samorządów. Nic dziwnego zatem, że większość samorządowców szuka środków zewnętrznych na remont dróg w swoich gminach i powiatach.
W ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020 gminy i powiaty mogły liczyć na środki finansowe przeznaczone na budowę i modernizację dróg lokalnych. O środki można było się starać z działania Podstawowe usługi i odnowa wsi na obszarach wiejskich. W zakończonym już naborze ogłoszonym przez Urząd Marszałkowski Województwa Mazowieckiego w Warszawie zgłoszono aż 792 wnioski na kwotę ponad 567 milionów złotych, co świadczy o ogromnym zainteresowaniu tego typu inwestycjami. Na otrzymanie wsparcia większą szansę miały inwestycje prowadzone przez samorządy na drogach lokalnych, prowadzących do obiektów użyteczności publicznej i łączące się z drogami o wyższej kategorii. Dzięki funduszom z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020 już wkrótce na Mazowszu pojedziemy nowymi i bezpieczniejszymi drogami. Gospodarka wodno-ściekowa jest jednym z najważniejszych priorytetów Unii Europejskiej. Szczególnie ważne jest wprowadzenie jak największej liczby proekologicznych rozwiązań. Pieniądze na realizację inwestycji związanych z gospodarką wodno-ściekową będzie można pozyskać z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020.
Ochrona środowiska jest jednym z głównych celów naszej działalności. Uważamy, że trzeba powiedzieć stop wywożeniu ścieków na pola i dlatego wybudowaliśmy oczyszczalnię tutaj w Radzanowie. Był to duży wysiłek dla nas, ale dzięki dofinansowaniu udało nam się tą inwestycję zrealizować.
Znajdujemy się na obiekcie zmodernizowanej oczyszczalni ścieków. Udało się na nią pozyskać prawie 3 miliony środków unijnych, dzięki czemu może ona przyjąć ścieki prawie z całej gminy, może obsłużyć 5000 mieszkańców.
Stacja uzdatniania wody w Opinogórze zapewnia dostarczenie uzdatnionej wody dla około 10 miejscowości wokół Opinogóry. W tej chwili jakość wody jest zdecydowanie lepsza. Mamy ustawione zbiorniki retencyjne, które pozwalają na dostarczanie tej wody w odpowiednim ciśnieniu. Do tej pory na terenie gminy funkcjonowała oczyszczalnia ścieków, natomiast jej możliwości techniczne przerobu już niestety są wyczerpane. Rozbudowa jest konieczna, żebyśmy mogli podłączać kolejnych mieszkańców.
Nowoczesne targowiska to utwardzony plac, wiaty z oświetleniem, bieżąca woda, zaplecze socjalne, toalety dostosowane dla niepełnosprawnych i parkingi. Coraz więcej miejscowości na Mazowszu może się pochwalić takimi lokalnymi rynkami. Takich miejsc pracy dla wielu kupców i małych producentów dzięki środkom unijnym z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020 będzie na Mazowszu więcej. Jest szansa na to, że już niedługo niemal w każdej małej miejscowości na terenie Mazowsza powstanie targowisko na miarę XXI wieku.
Znajdujemy się w tej chwili na targowisku miejskim w Łochowie. Targowisko w tej lokalizacji funkcjonuje już od kilkunastu lat. 3 lata temu udało się pozyskać środki na modernizację tego targowiska. W efekcie tego w 2014 roku została oddana do użytku właśnie ta część zmodernizowana, na której w tej chwili jesteśmy.
Wcześniej był to teren nieutwardzony, bez hali, która jest tutaj za mną, na której są stanowiska dla osób handlujących. Na tym targowisku, oprócz hali, parkingów, mamy też sanitariaty. Targowisko jest oświetlone.
Jest to teren ogrodzony, bezpieczny, utwardzony, bardzo wygodny.
Znajdujemy się w gminie miejsko-gminnej, w miejscowości Chorzele. To targowisko, na którym się w tej chwili znajdujemy, ono powstało w celu rozwoju lokalnej przedsiębiorczości. Jego głównym takim jednym z celów jest tworzenie miejsca sprzedaży bezpośredniej, nawiązania kontaktów, więzi handlowych, kontaktów międzyludzkich. Na tym targowisku powstaną kolejne wiaty, powstaną miejsca niezadaszone, powstaną parkingi i sanitariaty.
Dzięki Programowi Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020 można pozyskać środki na działania związane z kulturą i ochroną specyficznej tożsamości regionalnej na terenach wiejskich. Ważne jest, by powstawały miejsca związane z edukacją i kulturą, takie jak świetlice, biblioteki, izby regionalne czy domy kultury. To one pełnią funkcję integrującą lokalną społeczność, poczynając od najmłodszych po najstarszych. Już w następnym roku mazowieckie gminy i instytucje kultury, których organizatorami są jednostki samorządu terytorialnego, będą mogły pozyskać środki na budowę, przebudowę, modernizację lub wyposażenie budynków pełniących funkcje kulturalne. Na ten cel przeznaczone jest ponad 8 milionów złotych.
Znajdujemy się w budynku Klubu Kulturalny Zacisze. Jest to obiekt, który został wyremontowany ze środków Projektu rozwoju obszarów wiejskich. Jest to miejsce, gdzie staramy się międzypokoleniowo tworzyć kulturę w sensie tego aspektu społecznego, czyli dostępności do kultury, realizacji różnych projektów, oczywiście w tym również działań międzypokoleniowych i organizacji różnych warsztatów i różnych wydarzeń artystycznych i kulturalnych.
Jesteśmy w pomieszczeniach Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Glinojecku. Kultywowanie tradycji ludowych wśród młodego pokolenia jest niezwykle ważne z tego względu, że często jest zaniedbywane w domach, więc my jako Dom Kultury mamy tę misję, żeby uzupełniać to, czego w rodzinach nie ma i młodemu pokoleniu wpajać właśnie te wartości, tradycyjne wartości kulturowe.
Znajdujemy się w Świetlicy Wiejskiej w Opinogórze Górnej. Jest to obiekt użyteczności publicznej, który w tej chwili wykorzystywany jest maksymalnie do animacji różnych grup lokalnych. Dla dzieci prowadzone w świetlicy są zajęcia tak zwane opiekuńczo-wychowawcze. Dzieci po skończonych lekcjach przychodzą tutaj do świetlicy w różnych godzinach. Świetlica jest czynna od godziny 12 do godziny 17. Także młodsze dzieci przychodzą wcześniej, starsze dzieci przychodzą później. Jednak każdy, kto chce tu przyjść, znajdujemy dla niego czas i tu jest jego miejsce.
Kościół w Chotumiu powstał w 1544 roku. Jest z drewna. Potrzebował dużego remontu. Odbył się tam remont kapitalny. Wszystkie środki, które zostały przeznaczone na remont tego kościoła, były środkami unijnymi. Odnowiono, podniesiono kościół o 50 cm. Zrobiono fundamenty, zrobiono podłogę. Odeskowano na zewnątrz kościół, a także założono nowy dach z gontu. Położono kostkę brukową wokół kościoła i ogrodzenie. Teraz kościół wygląda tak, jakby był pierwotnym stanie.
Za moimi plecami widać starą szkołę, która została zbudowana w XIX wieku. I dzięki pieniądzom unijnym ta stara szkoła została zrewitalizowana niedawno i będziemy niedługo otwierali w niej w kwietniu przyszłego roku 2017 długo wyczekiwaną pierwszą placówkę muzealną w Serocku pod nazwą Izba Pamięci i Tradycji Rybackich. Będzie to bardzo nowoczesna placówka. W starej szkole nowoczesne multimedialne muzeum.
Centrum każdej miejscowości to nie tylko jej wizytówka i punkt, w którym krzyżują się wszystkie drogi, ale często też miejsce spotkań mieszkańców. To dlatego wszystkim zależy na tym, żeby to miejsce było nowoczesne i zadbane oraz oddawało szczególny charakter danej miejscowości. Dotychczas zaniedbane centra wsi i małych miasteczek dzięki Programowi Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020 już wkrótce zyskają nowe oblicze. Na miejscu często zdewastowanych parków i skwerów będą mogły powstać nowe, przyjazne i cieszące oko zarówno mieszkańców, jak i turystów. To wszystko sprawi, że mazowieckie wsie i miasteczka nie tylko wypięknieją, ale staną się bezpieczniejsze. A tego właśnie oczekują ich mieszkańcy. Środki na modernizację i zagospodarowanie centrum miejscowości będzie można pozyskać z działania Podstawowe usługi i odnowa wsi na obszarach wiejskich.
Jesteśmy na terenie obiektu sportowego w miejscowości Wróblewo. Obiekt powstał kilka lat temu dzięki dofinansowaniu z Unii Europejskiej. Funkcjonuje już 6 lat.
Został zbudowany w 2009 roku za kwotę około 800 tysięcy złotych. Mamy tutaj zespół boisk, na których młodzież uprawia różne sporty. Mamy staw, gdzie wędkarze mają raj dla swojego hobby.
Prowadzonych jest tu wiele zajęć zarówno dla młodzieży, dla dorosłych. Są zorganizowane pikniki rodzinne, także wykorzystanie obiektu i jego intensywność działania jak gdyby jest całoroczna. Obiekt ten tętni życiem nie tylko w okresie wakacyjnym, ale również i jesiennym i zimowym. Odbywają się różnego rodzaju zawody.
Naszym atutem jest nasza piękna rzeka Narew, Mamy w planach pozyskanie środków zewnętrznych na budowę przystani, na przebudowę wzgórza Abrahama, na budowę kanałków, właściwie odrestaurowanie kanałków. Nazywamy się Wenecją Mazowsza, czy nas nazywają Wenecją Mazowsza. Chcemy, aby te kanały, które płyną wokół naszego miasta, wyglądały pięknie. Te gondole i gondolierzy, którzy przeprawiają czy naszych mieszkańców, czy turystów. Chcemy, żeby pięknie komponowało się to z naturą.
Obiekt, na którym jesteśmy obecnie, został wybudowany na przełomie lat 2014-2015 przy udziale środków z Unii Europejskiej za kwotę około 2 200 000 złotych. W ramach tej inwestycji zostały wybudowane pomosty drewniane, boisko do koszykówki, boisko do siatkówki, plac zabaw wodny wraz z całą technologią, infrastrukturą towarzyszącą, mała architektura, pomost pływający.
Wytwory człowieka, a także wytwory natury, które posiadają wartości duchowe, możemy nazwać dobrami kultury. Dziedzictwem kulturowym jest natomiast ta część dawnych dóbr kultury, która uznana została za wartościową przez kolejne pokolenia i dzięki temu dotrwała do chwili obecnej. W naszym regionie współistnieje obok siebie wiele regionów kulturowo odrębnych. Dlatego tak ważne jest zachowanie lokalnego dziedzictwa z jego specyficznymi zwyczajami i tradycjami. Władze samorządowe, ale także stowarzyszenia, związki wyznaniowe czy osoby prywatne coraz częściej starają się o pozyskanie środków finansowych na utrzymanie miejsc związanych z pielęgnowaniem tożsamości kulturowej regionu. Takie środki można pozyskać z programu LEADER, realizowanego w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020.
Znajdujemy się w prywatnym Muzeum Sztuki Ludowej w pięknie położonej miejscowości Zembrzyniec w gminie Łochów. To nasze muzeum powstało 5 lat temu. Zamysłem moim utworzenia tego muzeum było przede wszystkim promowanie rękodzieła ludowego. Dla mnie sztuka ludowa to jest coś pięknego, co uzupełnia moje życie. I właśnie tu, w tym miejscu chciałam przede wszystkim pokazać tradycję Kurpiowszczyzny, pokazać tradycję również tych pozostałych 5 innych ważnych regionów na Mazowszu.
Znajdujemy się w wyjątkowym miejscu, pogranicze mazowiecko-podlaskie, Łochów. Ten instrument nazywa się ligawki i to jest niezwykły instrument Mazowsza Wschodniego, który tak naprawdę kulturowo dotyka Adwentu. Jak dotknąłem tych instrumentów i zacząłem ich poszukiwać, jeździć po najstarszych mieszkańcach, którzy mi opowiadali historie o nich, które były tak naprawdę znakomite. Spotkałem ich kilkudziesięciu.
Tu niedaleko mieszkał już nieżyjący pan Tryc, który zagrał dla nas już płacząc, ewentualnie miał zaćmę na oczach, wydobył dźwięki niemalże dla mnie, jak Mike Davis. Ja tak zakładam tak naprawdę, że może ten instrument być wizytówką naszego regionu i na pewno będziemy gdzieś walczyć, żeby go wpisać w niematerialne dziedzictwo kulturowe tego regionu.
Na obszarze Mazowsza funkcjonuje obecnie 29 lokalnych grup działania, z którymi podpisano umowy o warunkach i sposobie realizacji strategii rozwoju lokalnego kierowanego przez społeczność. Lokalna grupa działania jest formą partnerstwa terytorialnego tworzonego zwykle na obszarach wiejskich, zrzeszającego przedstawicieli lokalnych organizacji z sektora publicznego, prywatnego i pozarządowego oraz mieszkańców danego obszaru. Zadania lokalnych grup działania realizowane są dzięki środkom pochodzącym z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020 w ramach działania LEADER. LEADER to wspierany ze środków Europejskiego Funduszu Rolnego na rzecz Rozwoju Obszarów Wiejskich rozwój lokalny kierowany przez społeczność.
Jesteśmy na spotkaniu Koła Gospodyń Wiejskich w Kiczkach, gmina Cegłów. Koło Gospodyń Wiejskich włącza się w gminne różne tam organizacje, czy to dożynki, czy jakieś olimpiady. Wszystko przed Wielkanocą kermasze, przed Bożym Narodzeniem kermasze. Także to wszystko się włączamy po prostu.
Nasze koło liczy 23 panie, które są w różnym wieku. Prowadzimy warsztaty kulinarne, które po prostu nasze koło gospodyń jest, myślę, że w kulinariach dobre. Sporządzamy wiele ciekawych potraw, może znanych bardziej albo mniej znanych, ale udoskonalamy to, wprowadzamy własną taką recepturę. Dzisiaj wykonywałyśmy pierogi, taki nasz, po prostu bym powiedziała, miks pierogowy, za który otrzymałyśmy złotą sójkę. To jest nasza taka, pierogi, to taka nasza wizytówka Koła Gospodyń Cegłów.
W tej chwili odbywają się warsztaty Kurpiowskiego Koła Biblioteki. Wykonujemy dekoracje bożonarodzeniowe, świąteczne. Do tych naszych prac, które wykonujemy, nie jesteśmy zasmucone, tylko od ucha do ucha uśmiech, no i przyśpiewki kurpiowskie. Piszemy słownik słów kurpiowskich. Zbieramy się, że może kiedyś nam się uda jakiś przepis kurpiowski gwaro napisać. W każdym razie mamy już taki zacny zbiorek, no nigdzie tego nie upubliczniamy, ale dla siebie.
Jednym z problemów, z którymi boryka się nasz region, jest duża ilość gospodarstw, które stanowią rozproszone działki rolne. Dla zachowania i wzrostu konkurencyjności sektora rolnego niezbędne są działania, które przyczynią się do poprawy struktury obszarowej gospodarstw. Taki efekt można będzie uzyskać dzięki udzielaniu pomocy na scalenia gruntów rolnych i leśnych. Scalenie gruntów polega na wydzieleniu nowych działek w taki sposób, żeby zmniejszyć ilości małych, rozproszonych działek składających się na gospodarstwo oraz powiększyć ich średnią wielkość. W ramach projektu scalenia przeprowadza się również prace dotyczące zagospodarowania poscaleniowego. Obejmują one m.in. stworzenie sieci dróg dojazdowych do gruntów rolnych i leśnych oraz wykonanie zadań wpływających na regulację stosunków wodnych na obszarze objętym scaleniem. Zagospodarowanie gruntów poprzez scalenia niesie ze sobą wiele korzyści. Przede wszystkim wpływa na zwiększenie efektywności gospodarowania gruntami, ale pozwala także na poprawienie kształtu działek rolnych lub wydzielenie gruntów jak najbliżej siedziby gospodarstwa. Dodatkowo realizacja takich projektów umożliwia tworzenie funkcjonalnej sieci dróg dojazdowych do gruntów rolnych i leśnych.